Dzień dobry, jestem Lucy i dzisiaj chciałabym opowiadać 24 zadanie. Jabłko i pomarańcza ważą tyle samo, co gruszka i brzoskwinia. Jabłka i gruszka ważą mniej niż pomarańcza i brzoskwinia, a gruszka i pomarańcza ważą mniej niż jabłka i brzoskwinia. Który z owoców jest najcięższy? Więc najpierw patrzymy, że jabłko dodamy pomarańcza waży tyle samo jak gruszka i brzoskwinia. <coughs> A jabłko i gruszka ważą mniej niż pomarańcza i brzoskwinia. A gruszka dodać a gruszka dodać pomarańcza jest mniejszy od jabłka i brzoskwinia. I patrzymy, że tutaj wszystkie takie większe albo takie same to brzoskwinia. I na pewno będzie, że brzoskwinia będzie większa. I tutaj jest wszystkie różne owoce, gruszka i pomarańcza i jabłka. I wszystkie albo jest równa, albo jest większa, więc zaznaczymy C, brzoskwinia. Jak lubisz moje filmików, to subskrybuj i kliknij łapkę w górę. Dziękuję, do widzenia!